Witam Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku naszego krótkiego kursu dotyczącego autoprezentacji. Z dzisiejszego odcinka dowiecie się, dlaczego warto ograniczyć gestykulację. Zapraszam. Okazuje się, że to, jak gestykulujemy, jest uzależnione od naszej kultury. Mówi się, zwiąż Włochowi ręce, a przestanie rozmawiać. Dlaczego w Polsce podczas przemówień publicznych warto jest ograniczyć gestykulację? Po pierwsze dlatego, że w momencie, gdy gestykulujesz, kiedy wykonujesz zamaszyste ruchy, tłumacząc coś innym ludziom, to po pewnym czasie ktoś przestanie zwracać uwagę na to, co mówisz, a zacznie skupiać na tym, jak gestykulujesz, albo ewentualnie, czy nie wybijesz komuś oka. Po drugie, wszystko ma swój początek w psychologii ewolucyjnej i w tym, co działo się w naszej kulturze kiedyś. Dawniej władcy, osoby o wysokiej pozycji społecznej gestykulowały w sposób przemyślany, w sposób delikatny. Każdy ich gest miał znaczenie i każdy ich gest dokładnie określał to, co chcą zrobić. Gdzieś ten mechanizm jednak został w naszych głowach i okazuje się, że Polacy bardziej skłonni są postrzegać cię jako osobę pewną siebie, gdy gestykulujesz mniej. Dlatego pamiętaj, aby w wypadku wystąpień publicznych ograniczyć gestykulację i gestykulować tylko wtedy, kiedy chcesz podkreślić różnego rodzaju rzeczy. Pamiętaj również przy tym, żeby gestykulować na tym bezpiecznym poziomie, między swoją szyją a swoim pasem. Nie sprawi to, że będziesz postrzegany jako ktoś wywyższający się albo ktoś z niską samooceną. W dzisiejszym odcinku to już wszystko, ale z kolejnego dowiecie się, dlaczego warto jest stać w trakcie prowadzenia spotkań. Do zobaczenia.